Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Zanim spotkanie z sympatykami, krótka konferencja prasowa. Wiedzą Państwo doskonale, że nasza kampania wyborcza to kampania merytoryczna. Codziennie podczas konferencji prasowych poruszamy inny wybrany temat. Staramy się nie koncentrować na kontrkandydatach, ale na interesach obywateli. Podczas rozpoczęcia mojej kampanii wyborczej w redakcji rozgłośni RMF złożyłem swoją pierwszą deklarację, iż nie będę podpisywał żadnych ustaw podwyższających podatki Polakom. W ostatnich dniach, proszę o cierpliwość, w ostatnich dniach złożyłem również propozycję tak zwanej piątki Bosaka, a więc pakietu, który ma rozruszać gospodarkę. W tym programie był program obniżenia podatków, wyższa kwota wolna, obniżenie VAT-u na żywność, dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców. Nie chcę na tym poprzestawać. Chcę dziś zwrócić uwagę na kolejny problem podatkowy, który działa antyrozwojowo na całe polskie społeczeństwo. Jest tak naprawdę problemem w budowaniu dobrobytu. Jest też problemem w realizacji celów, które założył rząd premiera Mateusza Morawieckiego kilka lat temu w planie odpowiedzialnego rozwoju. W strategii odpowiedzialnego rozwoju jednym z kamieni milowych, które mieliśmy osiągnąć jako gospodarka, było zwiększenie inwestycji. Każdy, kto elementarny kontakt miał z ekonomią, wie, że aby zwiększyć inwestycje, potrzeba jest zwiększać poziom oszczędności. Tymczasem oszczędności w Polsce obłożone są podatkiem belki. I podatek belki jest właśnie tym tematem, na który chcę dzisiaj się wypowiedzieć. Podatek belki jest zmorą zarówno zwykłych Polaków, którzy chcą mieć jakąś minimalną poduszkę finansową i odkładają sobie z tego, co zarobią, środki po to, żeby w razie utraty pracy czy jakichś większych wydatków konsumpcyjnych mieć po prostu zgromadzone na to oszczędności, nie zadłużać się w bankach, w firmach pożyczkowych, nie kupować niczego na raty czy na kredyt. Podatek belki jest również zmorą dla wszystkich drobnych inwestorów, którzy inwestują na rynku kapitałowym, którzy po prostu dają swój kapitał na rozwój polskich przedsiębiorstw i próbują metodą umiejętnych decyzji inwestorskich osiągnąć jakiś zysk. Podatek belki nie jest podatkiem niskim, to 19%. Jest to podatek szczególnie haniebny w sytuacji, w której mamy wysoką inflację. Dam prosty przykład z tego roku. Alarmowałem już w lutym, że mamy rekordowe odczyty inflacji. W marcu inflacja za poprzedni rok, rok do roku, wyniosła prawie 5 punktów procentowych. I średnie oprocentowanie 12-miesięcznych lokat przez rok nie przekroczyło 2,5%. Co oznacza, że jeżeli ktoś rok temu założył lokatę, to nawet bez podatku, przepraszam bardzo, Nawet bez podatku byłby stratny 2 punkty procentowe w stosunku do inflacji. A i tak dodatkowo musiał jeszcze odprowadzić 19% podatek prosto do ministra finansów, do Skarbu Państwa. Jest to po prostu całkowicie nieracjonalne. Sytuacja, w której oszczędzając, trzymając pieniądze na kontach w banku, a wiemy, że banki mają tutaj rolę w gospodarce, już pozwalają później kredytować różnego rodzaju inwestycje. Tracimy te oszczędności. Jeszcze do tej naszej straty dokładany jest dodatkowy podatek. To ma oczywisty skutek. Po pierwsze, zniechęca całkowicie do oszczędzania, napędza dodatkowo jeszcze ten negatywny trend we współczesnej gospodarce, iż jest konsumpcja ponad miarę i na kredyt. Wiemy dobrze, że PKB w Polsce jest napędzane wydatkami konsumpcyjnymi, a nie inwestycjami. Niszczy jakiekolwiek zainteresowanie Polaków, którzy mają oszczędności, do próbowania swoich sił na rynku inwestycyjnym i do rozwoju polskiego rynku kapitałowego. No i przede wszystkim rodzi zupełnie uzasadnione poczucie niesprawiedliwości. Dlatego, że do straty wynikającej z inflacji, moim zdaniem w tej chwili rząd świadomie prowadzi politykę, która dopuści inflację po to, żeby siła nabywcza płac spadała w sposób niewidoczny dla obywateli, a kosztami całego kryzysu poprzez utratę wartości oszczędności podzielić się z całym społeczeństwem. Do tego dochodzi właśnie jeszcze utrata tych wirtualnych zysków, bo mówimy o zyskach czysto księgowych. Jeżeli mamy inflację wyższą niż oprocentowanie lokat, to oczywiście żadnego zysku ten, kto te lokaty wykupił, nie odniesie. I tutaj pojawia się moja propozycja. Uważam, że powinien zostać ustanowiony próg w podatku belki, limit, poniżej którego w ogóle tego podatku się nie płaci. Jeżeli podatek od zysków kapitałowych ma jakiekolwiek uzasadnienie, to u osób, które obracają naprawdę wielkim kapitałem. Natomiast zwykły polski obywatel, zwykły drobny polski inwestor, zwykły emeryt, który oszczędza po to, żeby coś zostawić swoim wnukom, albo zwykły ojciec rodziny, wczoraj mówiłem o ojcach w Bydgoszczy w Dzień Ojca, który próbuje zaoszczędzić pieniądze po to, żeby jego rodzina miała bezpieczną poduszkę finansową. On tego podatku nie powinien odprowadzać, dlatego postuluję ustanowienie progu w podatku belki, poniżej którego podatek belki po prostu nie obowiązuje. Jeżeli są osoby, które mają bardzo duże zasoby kapitałowe, odnoszą wielkie zyski na rynku kapitałowym, proszę bardzo, niech zapłacą od tego podatek. Natomiast zwykłe osoby nie powinny tego podatku płacić. Zwracam uwagę, że w sektorze finansowym ustawienie takiego progu i zróżnicowanie zasad dla dużych i dla małych nie jest czymś nadzwyczajnym, nie jest oryginalnym pomysłem. Identycznie jest na przykład z gwarantowaniem depozytów. Depozyty bankowe gwarantowane są w 100% w przypadku upadku banku do pewnego poziomu przez Bankowy Fundusz Gwarancyjny. Powyżej tego to jest ryzyko indywidualnego oszczędzającego, żeby dywersyfikować swoje ryzyko. Tyle w kwestii merytorycznej, którą dziś przedstawiam.
Jeżeli mają Państwo pytania, bardzo chętnie odpowiem. Proszę bardzo.
Dzień dobry, Mariusz Sidorkiewicz, TVN24. Mam kilka pytań, ale chciałbym zacząć od wizyty prezydenta Andrzeja Dudy w Waszyngtonie, w Stanach Zjednoczonych. Jak pan ocenia tę wizytę? Mam na myśli to, że odbywa się na kilka dni przed wyborami, stąd pytanie o faktyczny cel tej wizyty. I też myślę, ważna kwestia, czy prezydent na kilka dni przed upływem kadencji powinien zaciągać jakieś istotne zobowiązania międzynarodowe? Możemy się z tym liczyć, biorąc pod uwagę, że spotka się z prezydentem Trumpem.
Ja myślę, że polska polityka międzynarodowa powinna zachować ciągłość. Czy trwa kampania wyborcza, czy jej nie ma. Pewne rzeczy muszą być negocjowane, pewne cele muszą być osiągane. Jesteśmy stroną różnego rodzaju zobowiązań, na przykład w ramach sojuszu wojskowego, w którym uczestniczymy, czyli w ramach NATO. Polityka międzynarodowa nie jest wstrzymana, dlatego że w Polsce toczy się kampania wyborcza. Więc nie mam zamiaru potępiać negocjowania czegokolwiek, ogłoszenia jakichkolwiek deklaracji. Tym bardziej, że wiemy doskonale, że wizyty międzynarodowe przygotowywane są miesiącami i czasem, szczególnie w relacjach państw mniejszych z państwami większymi, trzeba się wstrzelić w odpowiedni czas, trafić w odpowiedni kontekst, żeby pewne rzeczy ogłosić. Więc jeżeli jakieś rzeczy za kulisami korzystne dla państwa polskiego były przez ostatnie miesiące negocjowane, zostaną teraz ogłoszone, no to nic, tylko się cieszyć. Natomiast nie możemy oczywiście być naiwni i skorelowanie wizyty w Białym Domu z finałem kampanii wyborczej jest elementem kampanii wyborczej. Zdają sobie z tego sprawę doskonale sztabowcy i urzędnicy prezydenta Andrzeja Dudy i zdaje sobie sprawę z tego doskonale druga strona. W sytuacji, kiedy druga strona świadomie urzędującemu prezydentowi wyświadcza przysługę w postaci dania mu odpowiedniego kontekstu do pokazania się na finiszu kampanii wyborczej, w polityce międzynarodowej jest tak, że bardzo rzadko wyświadcza się jakąkolwiek przysługę bezinteresownie. Pytanie więc, które powinni postawić sobie polscy analitycy, polscy dziennikarze i polscy obywatele, jest takie, jaką walutą prezydent Andrzej Duda za tą przysługę zapłacił. Nie chciałbym, żeby okazało się, że są to po raz kolejny zawyżone ceny w kontraktach zbrojeniowych, albo zamówienia z wolnej ręki bez offsetu, albo kupowanie uzbrojenia bez transferu technologii do Polski, albo dopłacanie do amerykańskich wojsk, gdzie my okazujemy się klientem, który prosi się miesiącami i latami, amerykańscy żołnierze, może przyjedziecie do Polski, a oni mówią nie, nie chcemy, a my mówimy może za $1 milion, a oni mówią nie, ciągle to za mało, my mówimy dobrze, no to może za 100 miliardów. No nie w ten sposób buduje się relacje międzynarodowe. Albo jesteśmy sojusznikami i się szanujemy i Amerykanie ze względów strategicznych inwestują, żeby stabilizować sytuację w Europie Środkowo-Wschodniej w kontekście Rosji i agresywnej polityki, stabilizują sytuację polityczną, albo jesteśmy klientami, relacje mają charakter transakcyjny i płacimy za wszystko, co Amerykanie nam dadzą. Jeżeli tak, to te relacje należy przenieść na pole biznesowe, a nie na pole militarne. Jeżeli ja miałbym wybierać jako zwierzchnik sił zbrojnych, czy wydać pieniądze na utrzymanie wojska amerykańskiego czy polskiego, to oczywiście wolałbym doposażyć wojsko polskie niż utrzymywać wojsko obce w naszym kraju. Natomiast jeżeli wojska sojusznicze ze względu na układ międzynarodowy, relacje strategiczne chcą wesprzeć naszą obronność, Niemcy na przykład nie chcą gościć dłużej u siebie wojsk amerykańskich, to można to rozważać. Natomiast to jest kwestia pragmatyczna.
która powinna być poddana wszechstronnej analizie. Moim zdaniem w Polsce za dużo wychodzi kompleksów przy okazji dyskusji o relacjach z Amerykanami i niektórzy, mam wrażenie, byliby gotowi wziąć z pocałowaniem w rękę wszystko, cokolwiek Amerykanie nam powiedzą, za dowolną cenę, którą nam podyktują. No i w ten sposób, jeżeli nie jest się gotowym wstać od stołu negocjacyjnego, nie przeprowadzi się żadnych negocjacji. Dawałem za przykład w swoich wypowiedziach publicznych na ten temat kwestię śmigłowców. Polskie Ministerstwo Obrony Narodowej najpierw zerwało kontakt z Francuzami, później ogłosiło, od kogo kupi, po czym zasiadło do stołu negocjacyjnego, żeby rozmawiać o cenie. No to co to za negocjacje? To już nikt nie negocjuje, wówczas to już jest dyktat. Jak się ogłosiło, od kogo się kupi, no to pozostaje tylko wysłuchać, jaką się zapłaci cenę. I w ten sposób nie prowadzi się polityki zagranicznej. Nie słyszałem nigdy głosu krytycznego ze strony prezydenta Andrzeja Dudy na temat tej metody budowania relacji międzynarodowych. Chciałbym, żeby to się zmieniło i dlatego ja proponuję na to inne spojrzenie. Absolutnie nie obrażanie się, ale bardziej asertywna postawa.
Mam też pytanie w kontekście dzisiejszej pańskiej konferencji prasowej. Chciałem zapytać o propozycje dla przedsiębiorców. Gdyby jakby sumę tych propozycji pan przedstawił, no i zakładam, że jest pan przekonany, że są lepsze niż propozycje konkurentów. W związku z tym chciałbym zapytać o uzasadnienie.
No przede wszystkim Konfederacja jako porozumienie środowisk wolnościowych, narodowych, konserwatywnych wyrasta z wolnorynkowego myślenia gospodarczego, myślenia opartego, też powiedziałbym endeckiego myślenia gospodarczego, dlatego że ruch narodowy w dwudziestoleciu międzywojennym zaczął się między innymi od walki o polski handel i rozwój polskiej klasy średniej, żebyśmy mieli państwo rozwinięte gospodarczo z ludźmi, którzy dysponują własnością. Są ludźmi wolnymi, są ludźmi zdolnymi inwestować w sferę społeczną, w kulturę, w różnego rodzaju strategiczne projekty, zdobywać rynki zagraniczne i tak dalej. Więc nasze myślenie opiera się na tym, żeby nie utrudniać zanadto działalności gospodarczej, nie dusić jej tą fiskalnym imadłem, które rząd dokręca z każdą kolejną zmianą ustawową. Prezydent Andrzej Duda podpisał ponad 30 ustaw zmieniających podatki, podnoszących podatki, wprowadzających nowe podatki, uszczelniających podatki, wprowadzających daniny, które nie są podatkami, ale trzeba je zapłacić tak jak podatki i tak dalej, i tak dalej. Ja mówiłem o tym dużo w tej kampanii wyborczej. Postuluję rozsądną deregulację, żeby niepotrzebne regulacje upraszczać, uchylać. To nie jest tylko temat gospodarczy, to jest praktycznie każda dziedzina życia państwowego. Rozmawiając z rolnikami, dowiaduję się, że jak za okupacji niemieckiej, rolnik, który wyhoduje zwierzę, nie może go nawet na własny użytek legalnie sam zabić. Musi to robić w tajemnicy albo jeździć gdzieś daleko do ubojni, bo nam normy europejskie narzucono. No czy my naprawdę nie jesteśmy w stanie zabić i zjeść wyhodowanych przez polskich hodowców zwierząt sami, bez pomocy Brukseli i bez tych standardów? To wszystko naprawdę zakrawa na kpinę. Kwestia dostępu do broni. Tak skomplikowane w Polsce, jak mamy system pozwoleń, to już prawo europejskie dla odmiany jest prostsze. I tak z każdą sprawą po kolei, więc upraszczanie, zmniejszanie stopnia fiskalizmu i danie po prostu przestrzeni do tego, żeby rozwijała się wolna inicjatywa tak w sferze gospodarczej, jak i w sferze społecznej.
A propos Unii Europejskiej,
A także jeszcze jedna sprawa istotna, obrona naszych interesów na forum unijnym. W tej chwili widać wyraźnie, że niektóre państwa zachodnie, w szczególności Francja, połapały się, że polska gospodarka w niektórych obszarach jest bardziej konkurencyjna. W Gorzowie, w Zielonej Górze wraz z posłem Krystianem Kamińskim, posłem Konfederacji, wcześniej przedsiębiorcą z branży transportowej, mówiłem o tym, że między innymi Francuzi połapali się, że i Niemcy, że polska branża transportowa u nich bardzo mocno weszła i próbują ograniczyć to regulacjami takimi jak pakiet mobilności i dyrektywa o pracownikach delegowanych. I tu też trzeba się postawić, tak samo w energetyce.
A propos Unii, kwestia wejścia do strefy euro, jaki pana jest stosunek do tego?
Nie wchodzimy.
I pytanie o powiązanie budżetu z praworządnością.
Nie wiążemy budżetu z praworządnością, nie wchodzimy do strefy euro. Jako prezydent zawetowałbym wszystkie nowe traktaty, które jakkolwiek uszczuplałyby kompetencje państwa polskiego. Zarówno rezygnacja z własnej waluty narodowej, to rezygnacja z samodzielności całego sektora finansowego, to poddanie naszej polityki finansowej pod dyktat Europejskiego Banku Centralnego we Frankfurcie nad Menem i wejście w jakby ekosystem finansowy znacznie silniejszych gospodarek. Również ta propozycja, żeby nam wydzielać pieniądze w zamian za to, że będzie nam ktoś oceniał, czy mamy praworządność, jest całkowicie nieakceptowalna i trzeba ją odrzucić. Jestem zdumiony, że premier Morawiecki, będąc w Brukseli, nie powiedział tego otwarcie i wyraźnie, że on to odrzuca i nigdy się na to nie zgodzi.
Ostatnia kwestia, obiecuję, szkolnictwo. Kwestia, czy będzie pan za tym, żeby cofnąć reformę likwidującą gimnazja? I druga rzecz, pomysł na poprawę sytuacji nauczycieli.
Nie jestem zwolennikiem cofnięcia likwidacji gimnazjów. Byłem krytyczny wobec powołania gimnazjów. Uważam to za niepotrzebne skomplikowanie polskiego systemu edukacyjnego. W Konfederacji jesteśmy zwolennikami bonu edukacyjnego, prostszego uruchamiania szkół przez inicjatywy społeczne, przez rodziców. To kolejny z absurdów regulacyjnych, w które zabrnęliśmy na przełomie XX i XXI wieku. To znaczy, że działalność prosta, polegająca na opiece nad dziećmi i uczenia dzieci pisać, czytać, liczyć i wiedzy o świecie, została w tej chwili tak przeregulowana, że jest poza zasięgiem normalnego rodzica, żeby zorganizować szkołę dla swoich dzieci i dzieci swoich przyjaciół. W sytuacji, gdy państwo pobiera w podatkach pieniądze na ten cel. Jeżeli chce się powołać szkołę, trzeba zapłacić za to drugi raz wczesnym, bo prowadzenie szkoły publicznej, ale nie państwowej jest niezwykle skomplikowane ze względu na pewne regulacje, które między innymi zakazują na przykład pobrania jakiejkolwiek dodatkowej opłaty i samorządy mają możliwość dopłacać do subwencji oświatowej, natomiast prowadząc szkołę publiczną, ale nie samorządową, nie państwową, nie wolno pobrać od rodziców dodatkowego czesnego. Więc obecne regulacje są tak zrobione, żeby z rynku oświatowego wyeliminować zwykłych ludzi, wyeliminować rodziców. To jest sytuacja absurdalna. Bon oświatowy uruchomiłby prawdziwą konkurencję w sferze edukacyjnej. Różne programy nauczania, różne programy pedagogiczne, zaangażowanie głębsze w to rodziców, organizacji społecznych. To trzeba zrobić. To by też mogło pozwolić poprawić sytuację nauczycieli, bo gdy jakiś nauczyciel nie byłby zadowolony z sytuacji w swojej szkole, a byłby dobrym pedagogiem, mógłby po prostu otworzyć swoją szkołę, choćby i dla trzech uczniów. Jeżeli byłby w stanie ich dobrze uczyć, to dlaczego nie?
Po prostu w tej sferze potrzebujemy dużo więcej miejsca na inicjatywę obywateli. Dziękuję bardzo. Jeżeli nie ma więcej pytań, to przejdziemy do spotkania z sympatykami. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy na scenę.
Dobra.